To czekaj, ja sobie muszę wyczyścić itemy.
Dobra, to spokojnie, już właśnie zacząłem nagrywać, ale najwyżej się to wytnie. <laughs> Dobra, ogarnij się. No, no to... Chodź, ustawmy się ładnie. Więc...
Ej.
Cześć, jestem Tomek, aka Toxer. Będę się tak przedstawiał na tym
A ja jestem Filip, aka Adam.
kanale. Więc chciałbym się przedstawić. Jako że to będzie pierwszy filmik na, o tym na tym kanale i w ogóle w mojej całej serii, więc no. Chcemy aktualnie zrobić serię typu szkoła. Jak ktoś zna dawną szkołę Luferka, to zapewne wie, o co chodzi. Więc no, tutaj mamy mini makietę, jak ma to działa, jak będzie to wyglądać. Więc no, no.
Tylko nie ma boiska do koszykówki.
Więc tutaj jest boisko, które już mamy ogarnięte. Salę W F u już zrobiliśmy od środka. Tutaj mamy ogród slash park. Wielką szkołę, która jest wręcz mała.
Szkołę. Tutaj mamy akademik i pod tym yy, mamy ropuchę.
No, mamy ropuchę. Yy, no, tutaj mamy miejsce do chillowania, w sensie takie miejsce do chillowania, jak to nazwać, no takie miejsce do jedzenia.
Tutaj mamy kebaba.
No, jest kebab.
Tutaj mamy kebaba.
Dobra, to może nie, nie rozpisujmy się, tylko pokażmy, jak to jest. Więc tak, ulica wygląda w taki sposób. Tutaj w planach mamy zrobić jakieś pole czy cokolwiek, żeby tak pusto nie było.
Farmę jakąś taką, takie coś.
No, tutaj mamy wypełnione mapami szkoły, więc no,
Od, od parku zaczynamy, czy od...
zacznijmy odtąd. Więc to jest część akademika, która aktualnie nie jest dokończona, bo sam akademik od środka jest jeszcze słaby.
Tutaj
Tutaj będziemy coś dodawać. No, to chodź.
mm, mamy tutaj kebaba, kontenera.
No. Kontener wypełniony. Fajny detalik, ale głośno to mam. Zapomniałem, nie wyjdzie aż tak głośno.
Tutaj mamy kebaba.
Tutaj mamy kebaba. Dobra. No to jak? Wchodzimy do akademika?
Chodź, zacz... No, dawaj.
Dobra. No to tutaj będzie recepcja.
Tutaj mamy recepcję.
Tutaj będziemy mieli...
Tutaj jakaś stołówka.
Stołówka będzie. No tutaj zrobimy jeszcze krzesełka jakieś do jedzenia. Jest napisane to w trzech różnych językach. Więc mamy po polsku. Piękny, dumny kraj. Po angielsku. Spoko kraj. I ukraiński. Dodałem go do vibe'u, więc no, bo każdy wie, jaka jest sytuacja aktualnie. Mam nadzieję, że długo jeszcze to nie potrwa.
W sensie mówię to w sensie, że chcę, żeby Ukraina wyszła z tego cała, nie? Nie żeby co. No, a.
Tutaj mamy dwa pokoje skończone.
No, tylko dwa na razie.
Tutaj jest pierwszy.
To jest pierwszy, który nie wiemy, czy nie będzie właśnie naszym pokojem, bo jesteśmy dwoma głównymi rolami. I mamy drugi, który albo będzie właśnie nasz, albo dla jakichś side charakterów. No to dobra. Chodź, bo nie chcę jeszcze tego przedłużać. Więc ogólnie chcę jeszcze powiedzieć, że to jest drugi raz, to, jak to nagrywamy. Więc no.
To zaczynamy teraz od boiska?
W sensie, czy zaczynamy, w sensie mówimy to, nie?
Nie, ropucha.
Ropucha. <clears throat> Ropucha, totalnie nie żabka. No.
Tutaj nie zaglądamy.
Tam jest kącik Adama. Albo jakąkolwiek postać, jaką sobie tutaj wybierze. Kasę. Różne półki z jedzeniem. Na drugim piętrze mamy miejsce do... albo jakiś barik tutaj będzie, może. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie jesteśmy pewni. Jak mówię, jak na film z tej serii, aktualnie pomysłów mamy tylko na wstęp.
Ej.
Tutaj mamy fontannę, która jest bardzo ciekawa.
Tutaj boisko od koszykówki.
Mhm. Tym razem nie od siatkówki nie powiem tego samego.
Tutaj mamy, tutaj mamy te.
Mhm. No, za trzy.
No i ja nie trafiłem.
No dobra. To teraz tutaj boisko, z którego jestem bardzo dumny, bo trudno się go robiło.
Tutaj mamy boisko. Mamy, mamy trybuny.
Mhm. To była chyba pierwsza rzecz, jaką zbudowaliśmy, nie?
Tutaj mamy piłki. Aha.
No. No to dobra. No, tutaj mamy boisko, które jest bardzo ładnie zrobione wobec mnie. Sam to robiłem, w sensie z jego lekką pomocą. No. I tutaj, dobra, szkołę zostawimy na sam koniec. Najlepszy na sam koniec, w sensie najlepszy, nawet to dokończone <laughs> jeszcze nie jest.
Tutaj mamy chodzące zwierzątka.
Mhm. <clears throat> No, tutaj jest park, o którym mówiłem. Chwilę sobie tu tylko ściszę. Opa. Dobra.
Tutaj mamy ławki.
Tutaj mamy ławeczki, na których będzie można sobie posiedzieć, pochillować, jak to lubi. Tutaj mamy latarnię. I coś, czego jestem bardzo, bardzo dumny, czyli Goździsław trzeci. Reprezentant tego te, tej okolicy od tysiąc dziewięćsetnego roku. I ławeczka. No, to chodź, pójdźmy do szkoły.
Nie.
Czekaj, bo się zgubiłem. O, dobra.
Do szkoły chodź. Idziesz?
Mhm.
Dobra. Więc tak.
Ło!
Chcę powiedzieć, że to jeszcze nie jest skończone, więc nie patrz, nie patrzmy na tamtą sekcję.
Tutaj mamy dyżurkę. Tutaj można znaleźć rzeczy zgubione.
Mamy aktualnie dyżurkę. Mhm. A to nie było zagubione?
Na przykład
Nie wiem. Zmieści się. <laughs> No, tutaj mamy pokój dyrektora.
tutaj mamy pokój dyrektora.
Jak, jak wszyscy wiemy, jest ta cała sekwencja, że tutaj trzeba przyjść, zameldować się, bla, bla, bla. I dopiero tutaj jest pokoik dyrektora, na którym mamy jeszcze dywaniki. Tutaj dyrektor sobie będzie mógł siedzieć, patrzeć sobie na latarnię.
Osoba na dywaniku, bo na krzesło nie starczyło funduszy.
Dyrektor musiał mieć sobie nowy ten. No tutaj będziemy mieli sal, salę gr, gr, gimnastyczną.
Salę gimnastycz-, gi-, gimnastyczną.
No się wysłowić nie umiem.
Tutaj mamy drabinki, ławki, na których można usiąść.
I oczywiście kosz, który musi być w każdej polskiej szkole. Szkole.
Ale i tak nadal nie mamy kantorka.
<laughs> A to, to nie jest...
Tutaj jest szatnia męska.
Nie, to jest dyżurka. No, tutaj jest szatnia męska.
Tak się prezentuje.
No,
Tutaj będą stroje.
no, będą różne stroje.
Tutaj szatnia damska.
No, wracaj, jesteś, jesteśmy dżentelmenami. Nie wchodzimy tam.
Hmm. E, tutaj będzie pielęgniarka. Czy tam pielęgniarz.
Hmm. No, tutaj będziemy mieli hmm, przedstawienia robione różne.
Jakieś przedstawienia.
Albo pierwszy odcinek będzie mógł tutaj być zaczęty.
No.
Żebyśmy sobie tutaj siedzieli. Dyrektor by powiedział, że witajcie w pierwszym dniu szkoły, bla bla bla. Jeszcze planów dużych nie mamy na to. Aktualnie tylko budujemy. Wszystko jest zbudowane na... przez nas. Więc dużo moż- nie można wymagać, nie jesteśmy budowlańcami tutaj.
To jest Mikołaj.
No, no to raczej wszystko jest.
I jeszcze tak wakacje będziemy więcej nagrywali.
No, w wakacje będziemy raczej więcej nagrywać, bo będziemy mieli wtedy czas i tak dalej.
No, miesiąc, dwa będzie, może dopiero zaczniemy serię, bo musimy zgromadzić ludzi, budować jeszcze.
Mhm. Ogólnie chcę powiedzieć, że, ro że robimy ten filmik w walentynki, więc nie w...
Życzymy wszystkiego najlepszego.
No, życzymy wszystkiego dobrego dla par. Gdzie my sobie chillujemy, w Minecrafcie budujemy. <laughs> No, no to myślę, że to będzie koniec.
No to czekaj, chodź, usiądziemy i się żegnamy.
Jakieś, no, no to jakieś szybkie, jakieś szybkie słowa chcesz powiedzieć do widza?
Dobra, to się... Nie, dobra.
Okej.
Nie, miłego.
No.
Miłego, miłej nocy. Do widzenia.
Nieważne kiedy to oglądasz, czy w dzień, czy w noc. Życzę wszystkiego dobrego.
To i tak. Pa, pa.
Dobra.